Stosowałem przez tydzień blok egoizmu, o którym mówi Rafał Mazur w swoim szkoleniu Mieć i Być. Oto rezultaty. Zapraszam. Blok egoizmu, o którym Rafał Mazur wspomina, o który opisuje, który radzi wdrażać w swoje życie, pochodzi ze szkolenia Mieć i Być. W tym szkoleniu mówi Rafał Mazur nie tylko o tym bloku egoizmu, mówi też o deklaracjach tożsamości. O tym już trochę mówiłem w filmie, gdzie recenzowałem tak jakby ten program. Odsyłam Cię do niego, a dzisiaj porozmawiamy o bloku egoizmu. I blok egoizmu poranny Rafała Mazura brzmi egoistycznie. I trochę takim jest. No bo czyż każdy z nas nie jest poniekąd na jakimś poziomie egoistą, a największym egoistą jest ten, kto mówi, że nie jest egoistą. Także często ten egoizm odczuwamy jako coś pejoratywnego, podczas gdy zdrowy egoizm, egoizm taki, który sprawia, że traktujemy się poważnie, który sprawia, że szanujemy siebie, jest dobry w życiu. I to, co te 7 dni stosowania bloku egoizmu mi dały, to jest spora wartość. Wartość ponad faktycznie spanie dłużej. I to jest bardzo mocny argument, bo gdy mam dzieci, odkąd mam dzieci, to zawsze traktowałem poranne rytuały jako coś, czego nie mogę zrobić, bo mam dzieci. Taką miałem wymówkę. I o ile może na początku, gdy faktycznie te dzieci były małe, gdy trzeba było wstawać w nocy, je karmić i wstawały nie wiadomo o której, to ta wymówka jeszcze trochę się trzymała. O tyle teraz, gdy stale chodzą spać, stale mniej więcej wstają, zawsze można nakręcić budzik, żeby wstać przed nimi i zrobić swój blok egoizmu. No ale przejdźmy teraz do mięsa, co to jest ten blok egoizmu. A no i poza tym oczywiście polecam Ci program Rafała Mazura, żeby dowiedzieć się całej głębi tego, co ten blok egoizmu tak naprawdę daje. Ale dzisiaj opowiem Ci o moich doświadczeniach i o tym, jak ja go robię. Czyli blok egoizmu zdaniem Rafała Mazura to ma być to, co robisz jako pierwszą rzecz rano. I sprowadza się on do tego, że ten blok, do tego, że wstajesz rano entuzjastycznie, starasz się wstać entuzjastycznie, mówisz deklarację tożsamości do lustra lub jedną najważniejszą, zależy ile masz czasu, najlepiej powiedzieć oczywiście wszystkie. Potem robisz medytację, robisz wyciszenie umysłu, takie jakie lubisz stosować, opowiem o tym, jakie ja stosuję obecnie. I na koniec przepisujesz w zeszycie swoje intencje. Intencje to inne słowo na cele, które lepiej obrazuje, które inaczej, nie tyle lepiej obrazuje, tylko znaczy trochę co innego niż cele, czyli podobne jak cele, ale nie do końca. Opowiem o nich trochę później. Także nie wydaje się to nic super ezoterycznego, nie wydaje się to nic super skomplikowanego, ten blok tożsamości, ten blok egoizmu. Ale dlatego też właśnie tak długo go nie robiłem, bo żeby zrobić ten blok egoizmu na przykład, ja muszę wstać o 6 rano lub o 6:30, najczęściej o 6 rano jednak. A ostatnio miałem też w pracy takie małe szkolonka, które zaczynały się o 5 rano i robiłem ten blok egoizmu o 4:30, albo nie, przepraszam, o 5:30 było szkolenie, robiłem blok egoizmu o 5 rano. Także ten koszt, jakim jest sen lub inaczej wcześniejsze pójście spać, zauważyłem, że zwraca się wielokroć. Mamy więcej energii po prostu po tym bloku egoizmu. I teraz o tym, jak ja go robię. Wstaję, robię, wstaję entuzjastycznie, ile się da, robię deklarację tożsamości i potem ta medytacja. I to jest coś, co możesz robić na różne sposoby. Rafał Mazur radzi robić medytację albo uważności, albo vipassanę, czyli medytację z mantrą. To, co ja robię, to medytacja metta, czyli ta wysyłanie miłości plus wizualizacja swoich celów. To jak tą medytację zrobiłem, nagrałem sobie medytację prowadzoną. Właśnie ta medytacja prowadzona jest, dla mnie się świetnie sprawdza, bo rano ciężko mi faktycznie zrobić medytację uważności lub tą vipassanę, dlatego że jestem zmęczony, mój umysł jest jeszcze w świecie snów często i to jest też dobry moment właśnie na takie medytacje wizualizacyjne i prowadzone w moim odczuciu. Wtedy łatwo nasz umysł nakierować na to, co chcemy. I tą medytację zrobiłem tak, już o tym wspominałem w filmie o metodzie Silvy. Gdy kupisz książki metody Silvy od Mediteusza, będziesz tam miał na końcu tych książek kod QR i w tym kodzie QR jest do ściągnięcia medytacja. I ta medytacja jest fajna, medytacja jest super, prowadzona przez Mediteusza, zrobiona mega profesjonalnie. I to, co ja zrobiłem, to wziąłem tą medytację, dograłem parę swoich rzeczy tam, swojego głosu, wrzuciłem pod ten podkład medytacyjny i efekt jest wspaniały. Po prostu jest to spersonalizowane pode mnie. Robię tam dokładnie to, co chcę i co rano ta medytacja daje mi niesamowitego kopa, niesamowitą ilość energii na dzień i też nakierowuje mnie na zwyciężanie. Czuję, że wygrywam, gdy już to zrobię rano, a potem reszta rzeczy to wisienka na torcie.
Także ta medytacja zależy, jaka Ci pasuje, jaką chcesz. Znajdź sobie prowadzoną, jeśli chcesz, lub medytuj po prostu obserwując swój oddech lub powtarzając mantrę. Nie ma filozofii w tym, jak medytować. Warto to robić 15 do 20 minut właśnie rano, żeby ten blok egoizmu trwał około 30 minut. Później robimy intencje, przepisywanie intencji. Co to są te intencje? Tak jak wspomniałem, to jest to dość podobna rzecz do celów, czyli miejsce, gdzie chcielibyśmy być. Rafał Mazur radzi, żeby te intencje pisać w czasie rzeczywistym, żeby też były z czterech sfer, o których też często wspomina w swoich blogach, czyli żeby była o stanie konta były ze dwie, żeby były o stanie ciała ze dwie, żeby były o stanie ducha ze dwie i żeby były o relacjach ze dwie lub jedna, zależy jak sobie to tam rozplanujesz, co najbardziej ci jest potrzebne. No i piszesz takie cele w czasie rzeczywistym, na przykład jestem umieśniony i wyrzeźbiony, wyglądam w lustrze świetnie, mam obwód klatki 130, obwód w pasie z 85 i biegam maraton w czasie jakimś tam. Także takie to mają być właśnie intencje. I przepisując je codziennie sprawia, dziwna rzecz się dzieje, bo wydawało mi się, że będzie to bez sensu aktywność, podczas gdy przepisując sobie te właśnie intencje, trochę je też często zmieniam, trochę je nakierowuję na to, co w danym momencie wydaje mi się jeszcze bardziej sensowne i tak jakby usprawniam to codziennie. Nie zmieniam ich totalnie, bo warto, żeby one miały taką moc, przepisy, były bardzo podobne, przepisywane codziennie, ale można je trochę usprawniać codziennie. I to jest ciekawa rzecz, że można tym manewrować i gdy przepisujesz sobie to, kim jesteś, kim chcesz być, szybko zauważysz, że gdy nie działasz w stronę tego za dnia, w stronę tego, co sobie zapisałeś, kłóci się to z swoją tożsamością, kłóci się to z tym, kim chcesz być. Tym samym tworzysz taki mechanizm autopoprawki. Dzięki tym intencjom, to jakby sam sobie robisz pewne ograniczenie. Sam sobie dajesz pewne ramy, no bo jednak chcesz być tym, kim piszesz w tych intencjach. I gdy robisz rzeczy niezwiązane z tym, czyli na przykład biorąc dalej to bycie zdrowym, silnym i wyrzeźbionym, to gdy jesz chipsy, pijesz kolę i podjadasz jeszcze lodami, to jest dość jasny sygnał, że jest pewna kłótnia z tym, co masz w intencjach, a tym, kim jesteś. I to będzie taki trend w twoim dniu, że te intencje zaczną oddziaływać. Bo jeszcze jedną rzeczą, którą warto robić, to codziennie jedną intencję energetyzować, czyli wizualizować, jak już faktycznie ta intencja dobiega, ta intencja się tak jakby już stała. Co sprawi, że masz tych intencji 7, codziennie jedną napełniasz energią, nakręcasz przeżywasz, odczuwasz, patrzysz na te wszystkie korzyści, które będą w Twoim życiu, gdy ta intencja się zrealizuje. I to nakręcanie się sprawia, że właśnie te działania w dniu również łatwiej po prostu wpadają w tą linię prowadzącą Cię do realizacji, do sukcesu, do produktywnych rzeczy. I jest to bardzo prosta rzecz, ten blok egoizmu, bardzo prosty mechanizm, ale gdy go będziesz regularnie robił, zobaczysz sporą różnicę. To ja go robię dopiero przez tydzień i faktycznie tak jakby moje życie samo się układa. Jest dużo prościej robić rzeczy te, które sobie wybieram. Jest dużo prościej być na linii prostej. <laughs> Jest dużo prościej tak jakby tworzyć środowisko pod to, co chcesz stworzyć tymi intencjami. I co ciekawe, nawet gdy są trudne dni, nawet gdy właśnie miałem tej pracy o 5 rano, różne rzeczy do zrobienia, to i tak jakby ten blok egoizmu dawał mi taką przestrzeń dla siebie, dawał mi moment skupienia na tym, gdzie chcę być, kim chcę być, co chcę zrobić. I jeszcze przepisywanie tych intencji tak jakby sprawia, że gdzieś to w tym świecie faktycznie 3D fizycznym się pojawia, jest zapisane, codziennie jest zapisane, jest naenergetyzowane. Oczywiście piszemy wszystko ręcznie, nie tam na klawiaturze. I to niby nie jest żadna magia, ale połączone daje ogromną wartość. To pół godziny rano to jest naprawdę taki, można powiedzieć, że taka samospełniająca się przepowiednia, samonakręcający się budzik. Nie budzik, tylko <laughs> samonakręcająca się taka bateria dla ciebie na resztę dnia. I jest to coś, co na pewno sprawi, że nie będziesz chciał przerwać tego bloku egoizmu, nie będziesz chciał spać trochę dłużej, żeby pójść prosto do pracy, czy żeby w ogóle ominąć taki ten blok, ten czas, który masz dla siebie. I jak na razie przez ten tydzień naprawdę poczułem wiele korzyści z tej praktyki. Zamierzam ją kontynuować i dam Wam znać, jeśli coś nowego mi się w tym wszystkim pojawi. Ale sama koncepcja bloku egoizmu jest prosta i pewnie wiele z Was zna te nawyki ludzi sukcesu poranne, ale dopiero jak to wdrożysz, szczególnie w takim kontekście czysto mentalnym, że nie musisz tam rano biegać czy robić nie wiadomo jakich rzeczy, to Nakręca cię to na resztę dnia. Daje to potężny kierunek, wręcz kompas. Dlatego to zrobiłem i dlatego będę to nadal robił. Także inwestycja w program Rafała Mazura Być i Mieć to jest wielka rzecz. Dała mi dużo i w tej sferze tego, kim jestem, czyli jakości bycia, deklaracji tożsamości, o których wspominałem wcześniej, ale również co do właśnie teraz tego bloku egoizmu, co do którego byłem nie tyle sceptyczny, ile nie widziałem aż tyle korzyści, ile on może mi dać, dopóki nie zacząłem go robić. Dopiero gdy zaczniesz go robić, zaczniesz praktykować, wtedy zobaczysz bardzo ciekawe korzyści i to, jak to życie zacznie inaczej wyglądać. Dziękuję bardzo za słuchanie i oglądanie Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku vloga i recenzji. Polecam moją książkę Zimno, oddech i psychika, która jest już dostępna w formie audio również na stronie Mediteusza. Zalinkuję oczywiście, zalinkuję <laughs> książkę. Możecie kupić, wesprzeć waszego ulubionego youtubera, podcastera i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.